Siemano, z tej strony Herbu i chciałbym was zaprosić na podróż po produkcjach, które są zbyt piękne, aby mogły być prawdziwe. W dobie powtarzających się schematów graficznych postanowiłem wybrać tytuły, które odznaczają się nie tylko dążeniem do mitycznego realizmu, ale także wysokim przywiązaniem do detali oraz takie, które po prostu zachwycają swoim wykonaniem. Od razu uprzedzę, że na liście znajduje się też tytuł doposażony modami, jednak nie zmienia to faktu, że wszystkie wymienione gry są po prostu przepiękne. A, i dodam, że nie będę skupiał się tutaj na gameplayu czy fabule, po prostu biorę na tapet jedynie oprawę wizualną, a wierzcie mi, będzie co podziwiać. Zatem dłużej nie przeciągając, zapraszam was na przegląd pięciu gier, które są aż zbyt piękne, aby mogły być prawdziwe. Numer jeden. Alan Wake dwa. Zeszłoroczny Alan Wake dwa rozłożył wszystkich na łopatki nie tylko przedstawioną historią, ale także właśnie ponadprzeciętną prezencją audiowizualną. Zarówno otoczenie, jak i bohaterowie zostali stworzeni z największą dbałością o detale. Do tego rewelacyjna gra świateł dodaje gęstego klimatu, tworząc razem niezapomniane przeżycie. Na co warto zwrócić uwagę, to niesamowity klimat miejscówek, które przyjdzie nam zwiedzić w drugiej części Alana Wake'a. Spowite mgłą lasy, ciemne korytarze czy zniszczone pomieszczenia budynków, wszystko to zostało dopracowane do ostatniego szczegółu. Tak samo bohaterowie, których przekonująca mimika twarzy doskonale uwypukla ekspresję postaci oraz ich emocje. Nie ma się co oszukiwać, że Alan Wake dwa to bez wątpienia jedna z najpiękniejszych gier, jakie ukazały się w zeszłym roku. Na koniec warto wspomnieć, że oprócz rewelacyjnego wyglądu gra przedstawia także wyśmienitą fabułę, która wciąga do reszty od samego początku aż do końca. Krótko mówiąc, jeżeli nie mieliście okazji zagrać w drugiego Alana Wake'a, a uwielbiacie gry fabularne z ponadprzeciętnym wyglądem, to koniecznie musicie nadrobić zaległości. Numer dwa. Bodycam. Numer dwa to pozycja, która w pewnym momencie dosłownie wstrząsnęła internetem. Bodycam to tytuł, który na pierwszy rzut oka można spokojnie pomylić z rzeczywistością. I wiele osób tak właśnie zrobiło, bowiem gameplaye, które pojawiły się w sieci, były tak wierne fotorealizmowi, że spora część osób nie dowierzała, iż ma do czynienia z grą wideo. Gra jednak okazała się grą i trzeba przyznać, że piękna grafika, którą możecie właśnie podziwiać na ekranie, nie okazała się czczą obietnicą. Twórcy rzeczywiście dowieźli i gra rzeczywiście tak wygląda. Co więcej, jej wymagania nie są wcale kosmiczne, jednakże trzeba zaznaczyć, że przy niższych ustawieniach graficznych produkcja nie robi już aż tak dużego wrażenia. Tak czy inaczej efekt fotorealizmu udało się uzyskać dzięki paru sztuczkom graficznym. Twórcy postawili bowiem na nietypowy widok pierwszoosobowy, mający na celu imitację kamery policyjnej z dużą ilością ruchu. Ponadto gra oferuje oczywiście wysokie rozdzielczości tekstury, ale przede wszystkim ogromne znaczenie ma tutaj oświetlenie, które w większości odpowiada za uzyskany efekt. Tak czy inaczej całość wypada naprawdę imponująco. A na koniec warto dodać, że gra została stworzona jedynie przez dwie osoby. Krótko mówiąc, pełen szacun.
Numer trzy. Hellblade dwa. Tytuł, który musiał znaleźć się na tej liście. Produkcja, która praktycznie od pierwszych zapowiedzi już zachwycała swoją oprawą graficzną, która po prostu stoi na najwyższym poziomie. Twórcy bez wątpienia dowieźli tej materii w stu procentach. Ujęcia zawarte w Hellblade dwa po prostu urzekają swoim pięknem. Jednakże nie tylko otoczenie robi tutaj świetne wrażenie. Hellblade dwa słynie przede wszystkim z bardzo wyrazistej i realnej mimiki twarzy postaci, z główną bohaterką na czele. Senua potrafi świetnie wyrazić wszelkie emocje na swojej twarzy, co w przypadku gry o tak złożonym temacie jak problemy psychiczne protagonistki ma ogromne znaczenie. Bez wątpienia Ninja Theory dowiozło tytuł, który pod względem oprawy graficznej jest w ścisłej czołówce gier w ogóle. Warto tutaj zaznaczyć także, że z produkcją doskonale radzą sobie oba Xboxy, w tym Xbox Series S, który wiadomo nie osiągnie topowych rezultatów, ale wciąż naprawdę daje radę. Krótko mówiąc, jeżeli szukacie tytułu, który bez wątpienia stanowi górną półkę dzisiejszych osiągnięć deweloperów, to śmiało sięgajcie po Hellblade dwa. I co najlepsze, nieważne na którą platformę. Numer cztery. Ratchet and Clank Rift Apart. Tytuł, który dla mnie osobiście jest graficznym arcydziełem. To, w jaki sposób Insomniac Games wykorzystało potencjał piątego PlayStation, zasługuje na wielkie pochwały. Produkcja wygląda po prostu olśniewająco, dosłownie niczym film Pixara. Do tego wszystkie miejscówki, które przyjdzie nam odwiedzić, posiadają świetny klimat, a każda z nich jest na swój sposób unikalna. Wszechświat w najnowszym Ratchetie żyje i to się czuje. Planety są zrealizowane z największą dbałością o szczegóły, a ich mieszkańcy świetnie uzupełniają wszystkie miejsca, które odwiedzimy. Od futurystycznych, cyberpunkowych wręcz miast po pustynne pustkowia. Nowy Ratchet ma pełen wachlarz pejzaży do zaoferowania i wszystkie prezentują się obłędnie. Warto tutaj też wspomnieć o świetnym wykorzystaniu prędkości przesyłu danych w dysku S S D konsoli, bowiem kolejne plansze wczytują się niemal błyskawicznie. Ogólnie pokusiłbym się na stwierdzenie, że Ratchet and Clank Rift Apart to najpiękniejsza gra na P S pięć, więc jeżeli jeszcze nie graliście w ten tytuł, to po prostu musicie go zobaczyć. Ja zbierałem szczękę z podłogi, gdy widziałem kolejne miejscówki zaprezentowane przez ekipę z Insomniac Games i obstawiam, że u was efekt będzie taki sam. Numer pięć. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z fotorealistycznymi modami. To, co fani robią z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jest po prostu rzeczą niesamowitą. Najlepszym dowodem na to są materiały, które ostatnimi czasy krążą w internecie, a prezentują one najnowsze dzieło Redów wyposażone w szereg modyfikacji, które sprawiają, że grę miejscami ciężko jest pomylić z filmem.
Temat zmodowanego Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem niejednokrotnie omawiałem w swoich shortsach, na które to zresztą serdecznie zapraszam, ale postanowiłem wspomnieć o nim także przy okazji tego zestawienia. Night City w takiej odsłonie, jaką właśnie widzicie, nabiera zupełnie nowego klimatu, który moim zdaniem wypada po prostu świetnie. Aż chciałoby się przejść całą grę od nowa z takimi ustawieniami. Oczywiście główne skrzypce gra tutaj realistyczne oświetlenie z wykorzystaniem najnowszych technologii, ale również wysoka rozdzielczość tekstur robi robotę. Grając w takiego cyberpunka człowiek czuje się, jakby dosłownie był bohaterem filmu. Jedyny minus to oczywiście wymagania, które są po prostu kosmiczne, zatem naprawdę trzeba mieć mocną maszynę, aby w takim trybie odpalić przygody V. Konsolowcy oczywiście o podobnej jakości mogą pomarzyć, ale sam fakt, że jest ona już w ogóle osiągalna, robi ogromne wrażenie. I to by było na tyle. Piątka przepięknych moim zdaniem gier, które przy okazji odznaczają się także świetnym klimatem i gameplayem. A na was jakie gry wywarły największe wrażenie pod względem oprawy graficznej? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego oraz innych filmów na moim kanale, no i jak zawsze zachęcam do subowania i łapkowania. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!